Ten wybór nie dotyczy tylko człowieczeństwa Jezusowego. To jest wybór Boga w Jego życiu wiecznym. Myśmy się przyzwyczaili mówić, że Jezus był ubogi. Natomiast objawienie pokazuje nam Boga, który jest ubogi. Jezus mówi o swoim Ojcu: Ojciec mój przekazał mi wszystko. Tak, skoro przekazał mu wszystko, to znaczy, że nie ma nic dla siebie. Ojciec jest ubogi. Bóg nie szuka stabilizacji na poziomie domu z cedru. Pamiętacie drugą księgę Samuela i Dawida, kiedy postanowił postawić Bogu dom. A Bóg wysłał do niego proroka Natana i mówi: od nikogo tego nie żądałem. Nie żądałem od nikogo domu z cedru. I uświadamia Dawidowi, że właściwie całą historię zbawienia Bóg jest ze swoim narodem w namiocie. Jest jak nomada. Całkiem niedawno czytaliśmy Ewangelię o niegodziwym rządcy albo rządcy niegodziwości, gdzie Jezus mówi: pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, żeby was przyjęli do wiecznych przybytków, czyli do wiecznych namiotów. Tak tam jest dosłownie, do wiecznych namiotów. Tak. Czytałem dzisiaj sobie ten tekst i myślałem o piosence, którą skądinąd bardzo lubię. Tam ja mam pałac, nie? Wyobrażamy sobie, że niebo to musi być cudny pałac. A słowo mówi, nie, to są namioty.